Chciałem zaprezentować Państwu przepięknego Volkswagena Passata, auto z dwa tysiące szesnastego roku, od pierwszego właściciela, jeden sześć T D I o mocy stu trzydziestu koni, z przebiegiem dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów, z gwarancją przebiegu, z gwarancją bezwypadkowości, auto serwisowane do końca, bardzo ładny egzemplarz, naprawdę bardzo zadbany, sam osobiście jechałem nim tysiąc kilometrów na kołach, wszystko jak w najlepszym porządku. Tak wygląda z zewnątrz, naprawdę bardzo ładny, wersja Comfortline. Eee, także tak to wygląda z zewnątrz. Pokażę w środku. W środku również bardzo ładny, zadbany, czysty. Czysty. Przebieg dokładny dwieście osiemdziesiąt sześć sześćset trzydzieści cztery. Nawigacja, klimatyzacja Klimatronic trzystrefowy, e, Keyless Go, e, cztery szyby elektryczne, elektryczne lusterka składane, podgrzewane, e, fotel pasażera regu-, regulowany elektrycznie, e, aktywny tempomat, e, kierownica wielofunkcyjna skórzana, e, fotochromatyczne lusterko wewnętrzne, kamera cofania, pakiet chrom, tak jak mówiłem, klimatyzacja Klimatronic trzystrefowy, no bardzo ładny, zadbany egzemplarz, także tak to wygląda. Volkswagen Passat jeden sześć T D I, dwa tysiące szesnasty rok, do samego końca serwisowany, bardzo ładny, zadbany egzemplarz z gwarancją przebiegu i z gwarancją bezwypadkowości.